Cześć, siemanko, w nowym odcinku ze serii Spadek po pradziadku. Dzisiaj będą race pożniwne w końcu. Jak widzicie, Zetorek z talerzówką stoi, więc ja nie chcę ten przedłużać i wsiadamy. W końcu nie mogłem już się doczekać, powiem wam szczerze. I co? Podnosimy i lecimy na pole. A na polu to dopiero będzie się działo. A powiem wam, że te wszystkie bele, co z tamtych dwóch e, tych pól zebrałem, to jest, wymieniam z takim jednym gościem na obornik, więc wiecie. A tamte, no, z pszenicy, yy, no, z pola pszenicy, to dla siebie zostawiłem, więc spoko, bo mi starczy akurat. No i dobra. I co, nie będę przedłużał, to lecimy. Trójeczką. O. No. O kurczaczki. Ja nie wiem, ale może jakiegoś pomocnika bym zatrudnił. Wiecie, tak na jeden dzień, gdy będzie więcej tej roboty. Na przykład jak będzie trzeba talerzo... nie talerzować. Albo... A nie, no talerzować to mogę w sumie sześćdziesiątką. Bo tak szczerze ten orać sześćdziesiątką nie mogę. Chyba żeby jakiś ten nowy ciąg. No ten ciągnik, co chcę kupić, wziął go na testy. Też by nie był taki głupi plan. No ale no. Fajnie by było w sumie go najpierw sobie przetestować od tego gościa, ale pewnie by nie dał. Ale by się przydał jakiś jeszcze jeden taki jak Zetor ciągnik. No tam osiemdziesiąt koni. Stówka to już by było fajnie też. Bym nie pogardził, ale takie osiemdziesiąt to by fajnie było. Bo bym mógł... Co tam bym mógł? No bym mógł i talerz, talerzować, no mówię, mogę Ursusem, no ale będzie miał ciężko. Ale mógłbym rozrzucać gnój, Ursusem bym ładował, tam jakimś bym rozwoził, a tym na przykład orał albo na odwrót. Więc by było spoko nawet takie coś. No ja niedługo Ursus po zimie przejdzie remont totalny. Chyba.
Yy, ale nie jestem pewny. To też będzie zależało od mojego budżetu. Ale no zobaczymy, czy będę, jaki budżet będę miał. I tyle. I tyle do gadania. Powiem wam, że nawet szybko to idzie. Bo już nie wiem, która minuta, ale mogę... Już jest ogólnie odcinka trzecia minuta, a my już tyle mamy zrobionego. Więc no, na luzie całe pole dzisiaj stalerzujemy. I tutaj będziemy ten yy, gnój dawać. Wam pewnie już nie będę nagrywał tej mojej trasy po tym gnój z gnojem. Choć jeszcze zobaczymy. No nie wiem, nie wiem właśnie, czy nagrywać, czy nie. Też fajnie. Nie no, już nie będę tego nagrywał. Od razu już będzie wtedy rozrzucanie obornika, tak myślę. Że w następnym odcinku zrobimy rozrzucanie obornika. Ale nie jestem pewny, bo no, bo może jakieś inne plany wyjdą. Rozrzucanie obornika, tak myślę, bo by w sumie się należało. Albo nie wiem. Hmm. Rzucanie obornika by mogło być, albo nawóz na łąkę, ale tam nawóz na łąkę to wiecie, szybko by poszedł, to by no coś tam innego. Też niedługo siewy już myślę, że będę robił, bo no nie ma co gadać, ale niedługo wrzesień będzie. Znaczy przewinę sobie do września i siewy będę robił, więc sześćdziesiątka albo zetorek będzie w akcji, to też w sumie zależy, yy, czy uprawowo siewnym będę robił, czy tylko siewnikiem, bo nawet trzydziestką będę siał, jak siewnikiem samym, bo za dużo paliwa nie spali. No tak, wygoda to wygoda, to wiecie, ale mniejsza o to. No. Powiem wam, że już pół pola mamy zrobione, więc spoko, bo szybko to idzie. I może na inne pole pojedziemy też. Tak przy okazji, jak już zaczęliśmy talerzować. Choć nie wiem. Albo jakąś inną akcję zrobimy. Ale nie mam zielonego pojęcia, co będziemy robili.
Ale mówię, zobaczymy. Też bym tu poorał. I tu obornika by się nie dawało, tylko by ten nawóz się sypnęło. Też by mogło być. W sumie to też taki nie jest zły plan. Ale to też na słomę się teraz. No w sumie to pod łąkę to by tylko nawóz wystarczył. A pod zboże tam wolę yy, dać gnój, obornik, znaczy, żeby ten. O, no bez kitu. To jak tu yy, ten talerzujemy, to przyjedziemy orać zetorkiem. Więc fajnie będzie. Bo oreczka zetorkiem, talerzowanie i orka będzie. Ale szkoda, że tylko jednym ciągnikiem. Mogłem jednak do tej sześćdziesiątki, patrzcie, tu talerzówkę. Trzydziestką też szczerze bym mógł nią, ją ciągać. Ale no już by tak miała ciężko, to wiecie, też nie chcę jej męczyć za bardzo. Bo po co taki dobry sprzęt męczyć? Więc no. Y, tutaj jeszcze tyle mi zostało. Dobra. Y, to byśmy tu zaorali i, i by był pewnie koniec odcinka. Ale no, no ale zobaczymy w sumie zresztą. Będziemy mogli. E, tutaj, tutaj słoma jakaś leży, to może zgnije do zimy. Przez zimę znaczy. O, no tylko tutaj wszystko wziąć. Najlepiej by było jakbym... No na pewno w, sie w sierpniu będę siał, żeby jeszcze jeden pokój z niej zebrać. Jakiś, jakiś tam. I bym miał wtedy dwie łąki. I by wtedy by się przydała jakaś pomoc, tak szczerze. Bo ja bym yy, to kosił, a ktoś by przetrząsał. No i by było. Sianko na zimę trochę tam. Ale nie, bo z takiego pola to powinno być dużo tego siana nawet. Tak też mi się wydaje. Tam z, ile z, z obstawiam, że tak by było z tego z pięć belek. Więc by było nawet spoko, ale no trochę mało. A to zależy w sumie, jak krowy będą jadły.
No i tam jedną belkę na miesiąc. Albo dwie. No z dwie belki na miesiąc będą szły, będą szły. A w maju dopiero pierwszy, pierwszy? Nie, w kwietniu pierwszy pokos. Taki ten. Później w czerw-, czerwiec, w lipcu. Później po lipcu będzie w październiku, w październiku czy wrześniu? Lipiec, sierpień, wrzesień, wrześniu będzie wtedy. No i trzy pokosy się by zrobiło. No i by było git. Ciekawe, ile tej gnojówki będziemy mieli, bo bym zamiast tego sztucznego nawozu rozlewał naturalny. Już by było git. No i cyk. Tutaj tak. Oj, tutaj te poprzeczniaki teraz trzeba zrobić. I tutaj tak. Tutaj taki większy zostawiłem. Trochę tak niepotrzebnie, ale tam już nie szkodzi. No tam nawet szybko poszło. Więc no, będziemy mogli poorać sobie zetoreczkę. Z pługiem czwórką. Takim. I on będzie sobie dawał na spokojnie radę. Skąd wiem? Już nieraz orałem. O, już dziesiąta minuta. No tam dziesięć minut poramy sobie i będziemy kończyć wtedy odcinek. No. O, lecimy tutaj. Tak, tu. Tak jeszcze tu jeden raz przejedziemy i będzie skończone. O kurczeczki. O, trzeba się wykręcić. I lecimy to. I dobra. Lecimy do domku. Do domciu. O, odczepimy talerzóweczkę i podczepimy pług i zaczniemy orać. No, w końcu jakaś oreczka będzie. Talerzowanie było. W następnym odcinku chyba sześćdziesiątką będę talerzował, jak będę w ogóle talerzował. Ale pewnie będę chyba. Tak mi się wydaje.
O, tak tu. Cyk. I odsypiamy. I wjeżdżamy i podczepiamy pług. Tak trochę nawet pod... No i w sumie mi pasuje, jak to tak stoi, bo pod tą fajną wiatką tak stoi. O. E, podnieś. I, i ten. Wycofajmy, nie? Też nie jest jakiś ciężki do operowania. O. I rura. Tak będziemy sobie no, wtedy na polu cisnąć, tak myślę. Na trójce coś takiego będę sobie jeździł. Yy, dobra, to chyba od środka pola zaczniemy. Tak mi się wydaje. Yy, cofajmy. O. O. To trójeczki ruszymy. O. Ale lecimy. Podgłosimy trochę sobie dźwięki, bo przy Ursusie musiałem ściszać, przy Zetorku można podgłośnić. Powiem wam, że mam taką wgraną sobie teksturę orki i mi się ona tak no, podoba. No to ziemi. No tak nie jest jakaś też jakaś wybitna, ale spoko jest nawet. Nie wiem, czy wam się podoba. Hmm. Miniatureczkę będzie trzeba trzasnąć. O. A powiem wam, że nawet szybko pójdzie ta orka. Może całe zaoramy pola, choć nie wiem. Nie jestem pewny. Hmm. Ja tam jakoś głęboko nie oram, dlatego tak szybko idzie. Bo no, w sumie widzicie sami, że jak wjadę w bruzdę, to prawie nic. No i się tam koła ten nie wchodzą w tą bruzdę. Bo tak cienko oram, żeby dało sobie radę, ale jak to będzie większy ciągnik, to i na, no, no, będę głęboko orał. A tak teraz ci, no wiecie, o co mi chodzi ogólnie. E, no dobra, to, to tak lecimy. Powiem wam, że nawet szybko pójdzie. Chyba już trzeci przejazd, a tak to wygląda o tu.
I tutaj tak, troszeczkę. O. No to jeszcze z jakieś pięć minut sobie poramy i będę kończył odcineczek. No, którym nawet drugą klatkę zakończyliśmy. Bo to rzadko się umie, bo nie, jak coś y, robię na odcinku, to tylko jedną rzecz, tyle, że naprawdę. A tak to no, zaczęliśmy nawet oreczkę, więc spoko, bo yy, no, będzie, nie wiem, czy już będę miał to zaorane na następny odcineczek. Zobaczę, choć nie jestem pewny. O kurczę, pieczony. Tak tu. I lecimy tu. Yy, ale powiem wam, że nawet szybko idzie tym zetorkiem orka, nie spodziewałem się. A no. Więc yy, no, nagrywam na zapas odcinki, więc więc no, nagrywam na zapas po prostu, żeby później się nie martwić, że nie mam odcinka. Bo tak to będę miał odcineczek zawsze. Będę pamiętał, że miałem nagrane coś na zapas i tyle. Też jak już tak siadam, to już nagrywam konkretnie te odcinki. Nie tam, że codziennie po dwa, po trzy. Tylko czasami nagram jednego dnia, drugiego nie. Albo w ogóle nie nagrywam. A później tak myślę, że ja nie mam co wrzucić, to siadam i nagrywam na parę dni już. No i tak w sumie zależy, jak mi się chce. Na razie, co pod tym drugim odcineczkiem zrobiliście, jakie wyświetlenia, to chce mi się aż normalnie nagrywać. Prawie tysiąc wyświetleń, albo już jest tysiąc wyświetleń, więc dla mnie to dużo jest, jak na taki mały kanał. Jeszcze trzynaście subskrybentów doszło, więc jeszcze lepiej. No, więc no też nie wiadomo to nie jest ile, nie, tam nie wiadomo ile to nie jest, jest nie wiadomo ile znaczy, ale dla mnie to jest dużo, bo tak szczerze to tam moje inne odcinki miały po czterdzieści coś wyświetleń albo nawet sześć, a teraz ta seria to no, To pod, pod, no pod tymi nowa, nowymi odcinkami to jest mało, ale pod tymi innymi to jest sporo całkiem. Więc fajnie, bo to mnie bardzo motywuje. A jeszcze zmotywowało mnie bardziej to ten odcinek, co ten, no, jak to? A co po, no ten drugi, co prawie jest pewnie tysiąc wyświetleń, albo jest tysiąc, nie wiem. Bo jak to, bo to jest odcinek na, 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 na wtorek, jak się nie mylę. Więc git, gites, majonez. Na wtorek odcineczek to powinien być chyba, a nie, na środę znaczy. Na środę? No, na środę. Dobra, bo bym się pomylił. Nie mówię głupoty jakieś, ale to na środę jest odcineczek. Nagrywam. No to więc już prawie cały tydzień można powiedzieć, że mam tu nagrane. Na, na czwartek i na piątek trzeba jeszcze nagrać, ale to tam na spokojnie. Nie wiem, kiedy nagram, kiedy będę miał czas, to nagram wtedy. A ja mam tak, mam tego czasu, ale nie mam po prostu i tyle. O, i tak tutaj. O, i tutaj. O, i tu. No, no powiem wam, że nawet spoko się ora. No, to więc tutaj jeszcze tak zostało. Bo tutaj już tak zorane jest. Jeszcze tutaj taki mały kawałeczek. O, to fajnie. dwudziesta minuta. To jeszcze tak tu sobie pojedziemy. O. To co, widzowie? Tym pięknym akcentem kończymy odcineczek i do następnego. Nara.